Cześć, witam Was na moim kanale w ten bardzo wietrzny dzień. Pogodnie jest, jest niebieskie niebo z chmurkami, ale niesamowicie mi tu wieje. Natomiast mam nadzieję, że uda mi się ten odcinek zrealizować, bo będę dzisiaj opowiadała o bardzo ważnym temacie, jeżeli chodzi o zainteresowanie Australią, czyli o kosztach wyjazdu do Australii z Polski do Australii i też pobytu w Australii. Także jak ktoś jest turystycznie zainteresowany zobaczeniem Australii, to myślę, że to, ile pieniędzy potrzeba na taki wyjazd, powinno Was raczej interesować. Także zapraszam. Słuchajcie, to, że musicie sobie tam opłacić paszport i wszystko związane z paszportem, to jest oczywiste, bo do Australii bez paszportu, który jest, który jest ważny tak około sześć miesięcy, nie wyjedziecie. E, więc tego nie muszę mówić, aczkolwiek warto przypomnieć. Natomiast e, oczywiście do Australii Polakowi potrzebna jest też wiza. Wiza turystyczna, którą tutaj pokażę, i taka do trzech miesięcy i jest za darmo. Natomiast jak chcecie zostać w Australii powyżej trzech miesięcy do roku, to już musicie zapłacić za taką wizę albo sto pięćdziesiąt dolarów, jak aplikujecie z Polski, albo trzysta osiemdziesiąt dolarów, jak aplikujecie będąc już w Australii. Tak jeszcze z dodatkowych informacji, aplikacja odbywa się online, jest prosta, ale w języku angielskim. Tu Wam wszystko podlinkuję też dodatkowo, ale przynajmniej wiecie, jakiego typu to są koszty i gdzie zajrzeć po więcej informacji. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o wizę, i przechodzimy dalej. Jeden z najważniejszych i chyba z najwyższych kosztów podróży do Australii to jest oczywiście lot. I tutaj koszty, słuchajcie, oczywiście, y, będą różne w zależności od tego, z jakiego miasta Polski czy też Europy wylatujecie do Australii, do jakiego miasta w Australii. Zauważyliśmy przez lata, że te wielkie miasta europejskie i wielkie miasta australijskie są najtańsze, jeżeli chodzi o loty. No bo potem wiadomo, z nich, z tych wielkich miast trzeba dolecieć jeszcze do mniejszego miasta bądź do Polski. No i niestety zauważyliśmy, słuchajcie, że loty do Polski jako do kraju, obojętne od miasta w Polsce, czy też wyloty z poszczególnych miast z Polski są o wiele droższe niż z innych miast Europy, takich wielkich jak na przykład Paryż we Francji, czy też w Wielkiej Brytanii, Londyn, w Niemczech, nawet Frankfurt i tak dalej. My często, słuchajcie, to jest taka mała rada, wybieramy lotnisko w Wiedniu albo w Pradze. Stamtąd bardzo łatwo jest dojechać potem pociągiem do Polski, do jakiegokolwiek miasta w Polsce, szczególnie południowej Polsce. No albo potem odwrotnie, jak się leci do Australii, to można z Polski łatwo pociągiem dojechać jednak do Pragi czy też do Wiednia. I wtedy koszty lotów są o wiele niższe niż loty bezpośrednio do Warszawy, Krakowa, Wrocławia czy też Katowic. Także taka mała rada, żeby obniżyć sobie koszt, warto też sprawdzić inne lotniska europejskie na wylot bądź przylot. No i pamiętajcie też, że o wiele taniej jest od razu zarezerwować bilet w dwie strony, niż po prostu w jedną stronę do Australii, a potem oddzielnie z Australii z powrotem do Polski. Wiadomo, że też cena biletów będzie zależała od tego, z jakim wyprzedzeniem kupujecie taki bilet i w jakim sezonie, na przykład lato, wakacje, Boże Narodzenie, to wszystko są takie, wiecie, gorące sezony, więc lepiej wtedy nie lecieć, jak chcecie ten koszt biletu zachować jak najniższy. Nawet słuchajcie, od dnia wylotu też często zależy, możecie dzień wcześniej lub później lecieć i już cena się drastycznie zmienia. Długość lotu i też ilość przesiadek i ile się czeka na tych przesiadkach, w tych lotniskach przesiadkowych, też warunkuje nam cenę. Także słuchajcie, warto sobie poszukać, zastanowić się, na czym nam najbardziej zależy, czy na szybkim locie, z jakiego miasta i tak dalej. No powiem Wam szczerze, nam zawsze bardzo długo zajmuje znalezienie takich jak najtańszych lotów, bo jednak o to chodzi. Tutaj Wam pokażę, gdzie my szukamy tych lotów, żeby znaleźć je w najbardziej atrakcyjnych, okazyjnych cenach. No bo po co, słuchajcie, przepłacać? Ceny są naprawdę kosmiczne, więc warto jednak poszukać czegoś tańszego jak można. Natomiast, żeby już Wam tak szybciutko podać mniej więcej ile to kosztuje, to po naszym researchu, bo teraz akurat w maju lecimy do Polski na półtora miesiąca, to zauważyliśmy, że średnio wychodzi tak mniej więcej dwa i pół tysiąca dolarów australijskich na osobę w dwie strony lecieć. I my akurat za te dwa i pół tysiąca od osoby w dwie strony lecimy do Wiednia. Ale to nie tylko my, słuchajcie, bo też mamy paru znajomych, którzy lecą kierunek Australia, Europa, Europa, Australia, akurat w to lato teraz, dwa tysiące dwudziesty trzeci, i płacą mniej więcej właśnie dwa i pół tysiąca od osoby w dwie strony. Natomiast pamiętajcie, że te ceny mogą być różne. To wszystko zależy. Najlepiej sobie szybciej biletu szukać i wtedy też będzie taniej. Ciekawe jest to też, co zauważyliśmy, że co roku jest jakaś inna linia lotnicza, która ma najtańsze loty do Europy, do Australii, w jedną czy w drugą stronę. Więc to też warto zobaczyć, bo czasami ta sama linia, którą lecieliśmy zeszłym razem, teraz akurat jest jedną z droższych, a na przykład inna linia lotnicza teraz jest tańsza. I tak myśmy latali na przykład koreańskimi, które teraz są droższe. Kiedyś lecieliśmy chińskimi, które na przykład potem były droższe. Lecieliśmy też brytyjskimi, także um, co roku rzeczywiście inne linie lotnicze mają jakieś tam tańsze bilety. Taka jeszcze mała wskazówka, Scoot, słuchajcie, takie linie lotnicze, też Wam tutaj podlinkuję, napiszę, są bardzo tanie, jeżeli na przykład chcecie lecieć bez bagażu.
czyli tylko z takim podręcznym bagażem. Też można, jak ktoś na przykład nie ma jakichś małych dzieciaków i chce po prostu jakąś przygodę przeżyć w Australii, nie chce dużo zabrać, to też można spróbować takim Scootem. I tam nawet promocje są takie, że z Europy do Australii czy z Australii do Europy za około czterysta dolarów w jedną stronę można taki bilet kupić. Często też jakaś linia lotnicza robi fajne, okazyjne ceny. Teraz w promocji takie loty między Europą a Australią są Sydney, Paryż, Paryż, Sydney. I tutaj są linie lotnicze takie jak Sri Lanka czy też wietnamskie i nawet za, słuchajcie, tysiąc dwieście do tysiąc trzysta dolarów australijskich idzie w dwie strony polecieć. Tak przy okazji, że lecimy w maju do Polski, to jak Was interesuje ogólnie tematyka lotu Australia-Polska, Polska-Australia, jak chcecie, to Wam co nieco z lotnisk ponagrywam, może poopowiadam jakieś wskazówki, co można wwozić do Australii, czego nie można, coś takiego. Mogę taki odcinek zrobić na temat ogólnie tego lotu Polska-Australia, Australia-Polska. Może jak macie jakieś pytania, zadajcie je i taki odcinek powstanie, bo to już wkrótce, nie możemy się doczekać. Ja, słuchajcie, Wam tutaj daję takie mniej więcej koszty, średnie koszty, yy, wiadomo, które potem są uzależnione od tego wszystkiego, w jakim terminie lecicie, yy, gdzie dokładnie i tak dalej. Także to wszystko musicie sobie yy, posprawdzać. Ja mniej więcej Wam podam, ale też podaję konkretnie, gdzie możecie sobie sprawdzić i przekalkulować to na konkrety. Poza paszportem, wizą i lotem macie jeszcze kolejny koszt, który musicie zapłacić przed wylotem do Australii, czyli ubezpieczenie. Musicie się ubezpieczyć zdrowotnie i to nie są aż jakieś takie mega wysokie koszty. Widziałam u Was na stronach internetowych w Polsce, że się nawet reklamują od sześciu złotych za dzień na ubezpieczenie na Australię. Mniej więcej średnio mówią, za dwutygodniowy pobyt w Australii to ubezpieczą Was między osiemdziesiąt cztery złote a trzysta trzydzieści, w zależności wiadomo od polisy, od tego, co w to wchodzi, na ile Was ubezpieczą i tak dalej. Tutaj Wam też podlinkuję, gdzie mniej więcej możecie znaleźć takie informacje, kosztorys i tak dalej. Natomiast to już konkretnie myślę z polskimi ubezpieczycielami i coś w miarę taniego znajdziecie, bo to aż tak wysokie koszty nie są i warto się ubezpieczyć, bo słuchajcie, wizyty lekarskie w szpitalu czy też u dentysty są drogie. Na przykład za taką po prostu zwykłą wizytę u lekarza zapłacicie troszeczkę ponad osiemdziesiąt dolarów australijskich. Dentysta to już tam bardziej zależy od miasta, natomiast między sto pięćdziesiąt a czterysta dolarów za taką nagłą wizytę, jak już potrzebujecie, wiecie, jakaś dziura w zębie, bolący ząb i tak dalej. A wizyta w szpitalu to między trzysta a sześćset dolarów australijskich za dobę. I to też wszystko zależy od tego, z czym tam jesteście w tym szpitalu. Zabiegi pojedyncze, wiadomo, mają swoje ceny, e, i są to w tysiącach ceny. Także no, lepiej się ubezpieczyć, słuchajcie, w Polsce W razie czego. Szczególnie, że tutaj jest ta groźna zwierzyna. Po innej stronie drogi się też tutaj jeździ, także tego typu różne rzeczy mogą się Wam zdarzyć, więc lepiej się ubezpieczcie. Nie jest to jakiś mega wysoki koszt w porównaniu do kosztów potem leczenia w Australii. Kolejnym takim ważnym kosztem i dość wysokim jest koszt zakwaterowania. I tutaj to też wszystko niestety zależy od tego, w jakim mieście, miasteczku szukacie tego zakwaterowania. Czym większe miasto, tym częściej jest więcej opcji, więc jest taniej, co jest zabawne, ale tak jest. Na ile szukacie zakwaterowania? Czasami czym więcej nocy, tym taniej Was wychodzi w przeliczeniu na jedną noc. Na ile osób wiadomo, no i też zależy, słuchajcie, czy w tygodniu, czy w weekend, gdzie w weekend jest drożej, czy w okresie jakichś świąt, Boże Narodzenie i tak dalej, jakieś inne święta publiczne. Drożej jest też średnio o dwadzieścia procent w wakacje tutaj australijskie, które są praktycznie co dziesięć tygodni. I też przede wszystkim jakiego standardu oczekujecie? Dwie, trzy, cztery, pięć gwiazdek. Natomiast powiem Wam, że w Australii czasami cztero-, pięciogwiazdkowe hotele, bo mają po prostu siłownię, basen, jakieś dodatkowe atrakcje, a są już starsze, wychodzą tak samo tanio jak motele jakieś maciupkie, bez niczego i tak dalej. Także wszystko też zależy od tego, jak szybko zarezerwujecie, yy, i jakich promocji poszukacie. Dlatego też ze względu na te wszystkie uwarunkowania tutaj Wam podlinkuję, gdzie my zazwyczaj szukamy zakwaterowania w Australii. Natomiast tak rzeczywiście sprawdziliśmy, bo też wkrótce do Brisbane wyjeżdżamy na parę dni, czy tam do Gold Coast też. I mniej więcej średnio, słuchajcie, u nas w stanie Queensland to wychodzi tak sto dwadzieścia dolarów za noc dla dwóch osób, bo tutaj zazwyczaj płaci się za pokój w Australii, który jest do jakiejś ilości osób. To jest cena między poniedziałkiem a piątkiem za te dwie osoby za pokój sto dwadzieścia dolarów, natomiast potem w weekend to cena wzrasta tak mniej więcej średnio o dwadzieścia procent. Popularne ostatnio Airbnb akurat w Australii, słuchajcie, wychodzi podobnie co te hotele, motele, które Wam tu przywołałam, czyli sto dwadzieścia dolarów za noc, e, za dwie osoby. Może ciut taniej wychodzą te Airbnb. Warto sobie zobaczyć na ich stronie, porównać, żebyście mieli mniej więcej zarys. Natomiast nie jest to jakoś mega, mega taniej. Jak ktoś szuka takich mega, mega tanich opcji, no to proponuję miejsca dla backpackersów. Tam już są zazwyczaj, e, pokoje dzielone z innymi obcymi ludźmi, więc wiecie, jak podróżujecie sami, czy też, e, po prostu jesteście młodzi, nie jakaś rodzina, tylko nie przeszkadza Wam to, żeby dzielić pokój z obcymi ludźmi, no to może takie backpackersowskie motele, hoteliki, e, Wam wystarczą. Ale słuchajcie, na ten okres, co myśmy szukali, co teraz na przykład podróżujemy w przyszłym miesiącu, e, to jednak cena była osiemdziesiąt pięć dolarów, e, za dwie osoby w takim, e, miejscu dla backpackersów. No to osiemdziesiąt pięć dolarów za noc za dwie osoby w backpackersowskim miejscu, e, w zestawieniu ze stu dwudziestoma dolarami za dwie osoby za noc.
No to jednak mi się wydaje, że to jest mała różnica, na tyle mała, że jednak jak ktoś woli ten komfort oddzielnego pokoju, wyższego standardu, troszkę wyższego, e, takiego wiecie, przeciętnego, no to warto rozważyć ten hotel czy motel. Chociaż jak się przeliczy na polskie tą różnicę między osiemdziesiąt pięć dolarów australijskich a sto dwadzieścia, no to już Wam dość sporo wychodzi, więc może, e, warto rozważyć takie backpackersowskie miejsce. Kto tam wie. Jeżeli chodzi o jedzenie, słuchajcie, no to też wszystko zależy, czy chcecie jeść w restauracjach, czy chcecie sobie gotować. E, no to jeżeli chodzi o gotowanie, to Wam tutaj podlinkuję Colesa, Woolworthsa, czyli dwa duże supermarkety główne, które wszędzie znajdziecie. E, I tam możecie sobie zobaczyć, ile kosztuje, nie wiem, co tam jecie, makaron, mleko, masło i tak dalej. Różne są ceny, więc nie ma sensu, żebym tutaj Wam mniej więcej przedstawiała. I w różnoraki sposób idzie zaoszczędzić, gotować na parę dni i tak dalej. Więc to wszystko zależy. Natomiast jeżeli ktoś chce jeść w restauracjach, tak jak zazwyczaj się to robi na wakacjach, e, no to Wam przedstawię mniej więcej zakres. Jeżeli chodzi o restauracje, to słuchajcie, e, zabawne jest to, że czym większe miasto tutaj w Australii, tym więcej macie promocji, e, jakichś gruponów, e, możliwości zjedzenia taniej. A czym mniejsze miasto, tym już jest mniejsza konkurencja, więc są ceny wyższe za posiłki. Ale tak mniej więcej, żebyście wiedzieli, ile to mniej więcej kosztuje. Śniadanie w Australii, no to tak między piętnaście a dwadzieścia pięć dolarów za osobę. Kawa, która tu jest napojem numer jeden w Australii, no to tak między cztery a sześć dolarów, w zależności od wielkości. Natomiast mniej więcej tyle samo kosztują inne napoje, jak herbata, jakaś czekolada na gorąco, jakieś smoothies, no to tam powiedzmy zaczynają się od sześciu dolarów. Lunch to podobnie do śniadania, mniej więcej piętnaście dwadzieścia pięć dolarów za osobę, tylko porcja jest mniejsza niż na przykład potem wieczorem Australijczycy jak jedzą tak zwany dinner, obiad, który jest tak naprawdę kolacją, ale to jest taki największy posiłek, największą porcję dostaniecie, to te obiady, no to już są też droższe. One to tak zaczynają się od około dwadzieścia, raczej ponad dwadzieścia dolarów, aż do czterdziestu, no i też wiadomo, zależy od tego, co zamawiacie, nawet ponad czterdzieści dolarów jakieś wypasione steki, e, czy tam owoce morza. Natomiast tak średnio bym powiedziała obiad między dwadzieścia a czterdzieści dolarów za osobę, jak chcecie znać zakres. Idzie też taniej oczywiście, są jakieś kanapki w Subwayu za dziesięć dolarów, czy też spotkaliśmy się z tym, że na jakichś marketach albo, e, w takich miejscach, gdzie podają takie, wiecie, mniejsze porcje i takie byle jak przyrządzone, ale zjecie, zjecie. E, to mniej więcej też dziesięć dolarów, czasami się zdarzy dziesięć dwanaście dolarów za osobę, w jakimś tam takim kartoniku jakaś sałatka, czy też jakieś jedzenie azjatyckich krajów, to też się znajdzie. Wszystko oczywiście wiadomo zależy od tego, co i gdzie chcecie jeść.
Następnie sobie pomyślałam też, że wiadomo, warto po Australii się przemieszczać, podróżować, szczególnie że tutaj rzeczywiście kraj jest rozłożysty i na pewno wiecie o paru wartych odwiedzenia miejscach. Więc wiecie, jeżeli chodzi o przemieszczanie się pomiędzy stanami albo większymi miastami, to już musicie lecieć najprawdopodobniej, jak macie mało czasu, samolotem. To są koszty już wysokie. Jest taka tańsza linia lotnicza tutaj domestic, która się nazywa Bonza, ale ona też poszczególne dni po prostu lata tylko między poszczególnymi wybranymi miastami australijskimi i możecie oczywiście sobie sprawdzić, trzeba pobrać ich a, a, aplikację i tam wklikać, pokażą Wam, w które dni możecie lecieć i to są loty nawet poniżej stu dolarów w jedną stronę, natomiast co do innych lotów to raczej ponad sto dolarów australijskich w jedną stronę. Wszystko też wiadomo zależy od dostępności siedzeń, od tego, jak z wyprzedzeniem zamawiacie i kiedy i gdzie lecicie. Natomiast no, loty tu są dostępne, ale drogie. Pamiętajmy, że Australia to kontynent, więc ja bym bardziej patrzyła na nią właśnie jak na kontynent, tak jakbyście przylecieli do Europy i chcieli parę państw europejskich, miast dużych, popularnych w Europie zwiedzić. To też jest wysoki koszt. Ale żeby było Wam łatwiej i żebym ja tutaj nie musiała w konkrety, w szczegóły wchodzić, to Wam oczywiście tutaj wyświetlę, na jakich stronach internetowych tych lotów możecie szukać. Natomiast jak ktoś ląduje w jakimś mieście i po prostu chce się poruszać komunikacją miejską, to najlepiej jak się wyląduje jednak w takim wielkim mieście, bo tam jest więcej możliwości, są niższe ceny i jest więcej przystanków autobusowych, metra czy też pociągów. Każde miasto, słuchajcie, ma inaczej. Te większe miasta mają jakieś karty na autobusy czy tam komunikację miejską i te karty się bardzo opłaca kupić, bo wtedy taniej się poruszamy między przystankami. Pamiętam, jak byliśmy w Sydney, to też mieli jakąś kartę na komunikację miejską. W Melbourne na pewno też mają, bo też z czegoś tam korzystaliśmy, jak byliśmy, więc warto poszukać w danym mieście w zależności od tego, gdzie lądujecie, bo każdy stan ma co innego, każde miasto ma co innego w ofercie, ale na przykład jeżeli chodzi o Brisbane, czyli wielkie miasto, stolica stanu Queensland, to tutaj mają, słuchajcie, taką kartę Go C Q Smart Card, tu Wam podlinkuję, która upoważnia Was do nielimitowanego podróżowania pomiędzy różnymi przystankami w Brisbane. Kosztuje to, słuchajcie, siedemdziesiąt dziewięć dolarów za osobę na trzy dni, bądź sto dwadzieścia dziewięć dolarów za osobę na pięć dni. Podróżowania właśnie ile się chce, bez limitów po Brisbane. To jest, słuchajcie, nielimitowane podróżowanie po Brisbane nie tylko autobusami, tramwajami czy też pociągami, ale możecie też korzystać z promów.
Także to wszystko za te trzy lub pięć dni. Możecie wybiórczo zmieniać trochę autobusem, trochę tramwajem, trochę y, tymi y, pociągami i tak dalej. W naszym Mackay na przykład, słuchajcie, czyli średniej wielkości mieście, płaci się natomiast około trzy dolary za parę przystanków autobusowych. Także myślę, że w miarę się opłaca, szczególnie, że, i tu już przejdę do tematu samochodów, jak chce się wypożyczyć samochód w Australii, no to już koszty są troszeczkę wyższe. I tu już z wypożyczeniem samochodu jest na odwrót w porównaniu do środków transportu miejskiego. Na tyle, na ile w większych miastach jest taniej podróżować autobusem, tramwajem, pociągiem, niż na przykład w tych mniejszych miastach, to akurat jeżeli chodzi o wypożyczenie samochodu w Sydney, Melbourne jest to wiele drożej niż na przykład w Brisbane. No i z wypożyczeniem samochodów to też, słuchajcie, wszystko zależy, więc też Wam tutaj podlinkuję, gdzie szukać informacji na Waszą sytuację w danym mieście w Australii, do którego trafiacie i ile tam macie osób, które tutaj podróżują. To tak mniej więcej jest między osiemdziesiąt a dwieście dolarów za dzień wypożyczenia takiego samochodu. Na im więcej dni wypożyczacie, wiadomo, tym cena mniejsza, jeżeli przekalkulujecie na dzień. Porównując Brisbane, Sydney, Melbourne. Brisbane wychodzi najtaniej z tych trzech miast, bo siedemdziesiąt siedem dolary australijskie za dzień wypożyczenia Hyundai'a i dwadzieścia, a w Sydney, w Melbourne już widzicie sto dolarów za dzień. Pokażę Wam teraz różnicę, jak na przykład na dwa tygodnie wypożyczycie samochód. W Melbourne i Sydney, słuchajcie, aż tysiąc dwieście za dwa tygodnie wypożyczenia takiego samochodu mniejszego, więc jest drożej niż w Brisbane. Także widzicie, Queensland jeszcze troszkę taniej wychodzi. E, nawet te duże miasta w Queensland, czyli Brisbane, Sunshine Coast czy też Gold Coast. Wiadomo, słuchajcie, że jak ktoś chce tutaj korzystać z jakiejś rozrywki, z jakichś dodatkowych atrakcji turystycznych, to to też wszystko kosztuje, więc to już jest oddzielny temat, którego tutaj nie będę rozbudowywała. Dla przykładu tylko chcę Wam przedstawić, ile kosztują takie dodatkowe atrakcje turystyczne w Australii. I słuchajcie, na przykład jakbyście chcieli do theme parków, czyli parków rozrywki się udać, w Gold Coast są takie słynne parki rozrywki, ogólnie super, natomiast kosztuje to sto dolarów za dzień, za wstęp dla jednej osoby do takiego jednego parku. Więc myślę, że no dość sporo. Jakieś tam inne parki, wiecie, ze zwierzętami, takie ala małe zoo z pokazami zwierząt australijskich, to mniej więcej, wiecie, tam gdzieś tak z pięćdziesiąt pięć dolarów za wstęp za osobę. A jakbyście chcieli z takiego The Wheel of Brisbane skorzystać, czyli takie koło, gdzie można podziwiać Brisbane z góry, to kosztuje to dwadzieścia dolarów. Więc to już jest stosunkowo mało, mi się wydaje. No ale w przeliczeniu na polskie i tak to jest dużo. Jakbyście tak chcieli codziennie z czegoś skorzystać, no to jednak Was to dość sporo wyniesie. Ale słuchajcie, na szczęście tutaj przepiękne plaże, przepiękna fauna, flora są za darmo w Australii, więc możecie po prostu zamiast korzystać z tej dodatkowej rozrywki, płatnej, drogiej, możecie po prostu po Australii podróżować, chodzić, przechadzać się po plażach, po botanicznych ogrodach i tak dalej. Robiłam też na ten temat odcinek i też wypuszczę kolejny o tym, co warto zobaczyć w Australii. I właściwie w tym zeszłym odcinku, który tutaj Wam podlinkuję, pokażę też thumbnailsa, tam mówiłam dużo o tym, jakie miejsca warto w każdym mieście, miasteczku zobaczyć w Australii. Mówiłam o darmowych lagunach, darmowych też botanicznych ogrodach, no i plażach, więc tam na pewno warto się zjawić. I też niektóre zoo, słuchajcie, takie mniejsze, są za darmo. Także warto się zorientować, gdzie co jest za darmo i na pewno gwarantuję Wam, dużo zobaczycie Australii za darmo, bo po prostu jest co oglądać krajobrazowo. Jeszcze sobie tak pomyślałam, że niektórzy z Was mogą być zainteresowani internetem, bo nie wiem jak tam z planami telefonicznymi, ile to wychodzi, ale na przykład może chcecie po prostu mieć jakiś plan na sam internet, nie na dzwonienie i tak dalej. No to słuchajcie, taki mobilny mobile broadband tutaj w Australii, no dość też tak drogi jest. Ostatnio kupowaliśmy, bo akurat mamy problem z internetem, dopiero nam mają zainstalować, więc musieliśmy taki przenośny internet sobie kupić i to nas wyniosło sto dolarów za pięćdziesiąt gigabajtów. Ten taki modem razem z pięćdziesięcioma gigabajtami. Akurat była promocja, więc może się Wam tak zdarzyć, że dostaliśmy w promocji jeszcze pięćdziesiąt za darmo gigabajtów. Ale to tak tylko chciałam zobrazować Wam, jakbyście nie mieli żadnej oferty z Polski na Wasz telefon, na Waszą usługę telefoniczną, także tak przy okazji to też jest kolejny koszt, który jest dość wysoki. No i co, to by było na tyle, myślę, jeżeli chodzi o taki mniej więcej zakres kosztów tego przylotu do Australii i pobytu tutaj turystycznego na miejscu. Wiadomo, tak jak już powiedziałam, to wszystko zależy od, dlatego tak trudno było stworzyć ten odcinek. Natomiast moim celem było mniej więcej zarysowanie Wam tych kosztów podstawowych, żebyście mniej więcej mogli stwierdzić, czy w ogóle Was na takie wakacje w Australii stać, więc celowo też starałam się podać tutaj Wam stronki internetowe, na których już konkretnie możecie sobie poszukać szczegółów i obliczyć wszystko, jeżeli chodzi o Waszą sytuację, w jakim mieście w Australii chcecie wylądować, ile chcecie zobaczyć, co chcecie zobaczyć i jak w ogóle chcecie tu żyć, bo czasami jak kogoś nie stać na takie wakacje z restauracjami, gdzie ktoś Wam przygotowuje posiłek, to można, słuchajcie, w łatwy sposób uniknąć tych wysokich kosztów posiłków i po prostu sobie przyrządzić samemu coś do jedzenia. Patrzę, bo tutaj e, ptaki mi się zlatują. Mam nadzieję, że nie będą mnie tutaj atakowały. Także pozdrawiam Was, kochani, cieplutko. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa! Taki bonusik, słuchajcie, pokażę Wam tutaj widoczek wokół mnie. Zobaczcie, tak chciałam, taki widok chciałam, no ale mi się nie udało. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Natomiast morze tutaj, ocean jest tak wzburzony, że szok. Mega mi wieje też, ale pięknie, pięknie wygląda dzisiaj. I popatrzcie, praktycznie nikogo na plaży nie ma, a dzisiaj jest niedziela.
Więc to też jest przezabawne, nie? Że niedziela, mogliby ludzie poprzechodzić na spacerek, a taki wiatr ich odstraszył.